Ain't no honky tonks in jail. No cigarettes, they read your mail. You can't hear the jukebox wail. Ain't no honky tonks in jail. Ain't no dancing going on. No guitars picking all night long. Nobody's here to do my bail. Ain't no honky tonks in jail. There ain't no honky tonks in jail. Should've walked that straight and narrow trail. My freedom's gone and I live in hell. Ain't no honky tonks in jail. Give me 3 square meals a day. Some commissary and a place to lay. There's 21 men in a 10-man cell.
Witam Państwa. Niedawno wymieniliśmy dach na naszym domu. Wcześniej był eternit. No ale eternitu nie można tak byle gdzie sobie wyrzucić. Jedynie można dać do utylizacji. W tym roku jest możliwość w Chodzieży, w starostwie, do nich złożyć wniosek. No i starostwo utylizuje na własny koszt. Właściciel eternitu nie ponosi żadnych kosztów. Wystarczy złożyć wniosek, no i trochę poczekać. Robi się to za pośrednictwem gminy Budzyń. No i ja taki wniosek złożyłem i zaraz opowiem, co było dalej. Jak już mówiłem, złożyłem wniosek do starostwa w Chodzieży o zutylizowanie azbestowego eternitu. No i dostałem odpowiedź.
I druków tu jest sporo, ale przeczytam tylko ten informacyjny, jakie warunki muszę spełnić, żeby przyjechali po eternit i go na koszt państwa zutylizowali. No bo ja nie zamierzam na swój koszt utylizować, bo skoro państwo nałożyło wymóg utylizacji, to niech państwo te koszta ponosi. Logiczne, nie? Te inne druki to są po prostu nowe druki, to są na wniosek, bo ja własnoręcznie złożyłem, to musi być od nich i jeszcze jakieś inne pierdoły. Starostwo Powiatowe w Chodzieży. To jest 29 maja 2019 rok. Pan Zbigniew Piaskiewicz, Podstolice 54. Nawiązując do Pana wniosku z dnia 27 maja bieżącego roku o usunięcie azbestu, Starostwo Powiatowe w Chodzieży, Wydział Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa informuje, że w tym roku realizowany jest program likwidacji wyrobów zawierających azbest na terenie powiatu chodzieskiego. Regulamin określający zasady realizacji przedsięwzięcia. Realizacja programu usuwania azbestu na terenie powiatu chodzieskiego w 2019 roku. Dostępny jest na naszej stronie internetowej, w Urzędzie Gminy Budzyń i w tutejszym wydziale. Wnioski osób fizycznych o udział w programie spełniające wymagania określone w regulaminie rozpatrywane będą według kolejności wpływu i do wyczerpania środków przewidzianych na realizację przedsięwzięcia w danej gminie. Osoba, której wniosek zostanie pozytywnie rozpatrzony, nie ponosi kosztów demontażu lub odbioru, transportu i utylizacji azbestu. <clears throat> Wniosek złożony przez Pana o udział w programie jest niekompletny i złożony na nieodpowiednim druku, dlatego wzywa się do jego uzupełnienia. I teraz przeczytam 5 punktów. To są warunki, które muszę spełnić, żeby raczyli przyjechać, no i to zabrać stąd.
Należy wypełnić wniosek na odpowiednim druku, który załączamy. No to jest do zaakceptowania. Wniosek powinien zostać potwierdzony przez pracownika gminy Budzyń, panią Paulinę jakąś tam, w zakresie ujęcia nieruchomości w bazie azbestowej. No to można też spełnić. W przypadku, gdy nie jest pan jedynym właścicielem nieruchomości, wniosek muszą podpisać wszyscy współwłaściciele. Tu akurat nie ma problemu, bo tylko ja jestem właścicielem. Teraz punkt czwarty. Do wniosku należy dołączyć dokument potwierdzający własność nieruchomości, akt notarialny, uproszczony wypis ewidencji gruntów, odpis księgi wieczystej. I tu zaczynają się schody. Wychodzi na to, że ja muszę im udowodnić, że jestem właścicielem tego eternitu. To jest warunek, żeby ten eternit odebrali. Muszę im pokazać akt notarialny, uproszczony wypis ewidencji gruntów, odpis księgi wieczystej. A co ich to obchodzi, kto jest właścicielem? Eternit jest eternit, azbest jest azbest, leży i truje. Tu gdzie są dzieci, małe zresztą jeszcze, no to zamiast to sprzątnąć, to oni się zastanawiają, czy ja jestem tego właścicielem. No jest u mnie na posesji, to chyba jest moje, proste, nie? No i tak mi przez myśl przeszło. Oczywiście tego nie zrobię, ale technicznie jest to możliwe do zrobienia. Po prostu ten eternit wywieźć do lasu, albo gdzieś na gminną drogę, albo na drogę należącą do starostwa, ułożyć na poboczu i niech sobie leży. Przecież nic mi za to nie zrobią, bo ja nie udowodniłem, że jestem właścicielem tego eternitu. Gdybym te dokumenty im złożył, akt notarialny i wypisy z księgi wieczystej, nie wiem, może jeszcze podpis mamy, albo akt zgonu mamy, może jeszcze będzie potrzebny. No jak ja bym im udowodnił, że jestem właścicielem tego eternitu, no to wtedy by mogli względem mnie mieć jakieś roszczenia, poniósłbym konsekwencje za to, że wystawiłem go gdzieś do lasu albo na drogę, na jedenastkę najlepiej, gdzieś tam koło Chodzieży. No i wtedy bym im udowodnił, że jestem właścicielem, wtedy mogliby mnie obciążyć kosztami posprzątania, utylizacji, jeszcze by mi karę nałożyli. No ale ja tego nie zrobię, chociażby z tego powodu, Że po pierwsze mnie to by kosztowało, przecież musiałbym komuś zapłacić, żeby to tam zawieźć. No to jest takie tego, a po drugie ja mam gdzie to przechowywać. Na razie stoi na podwórku, później przeniosę gdzieś w inne miejsce i niech sobie stoi. A kto może mi tego zabronić? A może jak tak postoi jeszcze przez jakiś tam ładnych parę lat, to może przepisy się zmienią i może ten eternit nabierze wartości historycznej. Może się na nim jeszcze dorabia. To kto wie. Także takie śmieszne tutaj wymagania mają tacy poważni urzędnicy, że ja muszę im udowodnić, że jestem właścicielem eternitu. Stoi na mojej posesji, zdjęty z mojego dachu i jeszcze nie wiem, co jeszcze będzie mi potrzebne. Może jeszcze prawo jazdy na myśliwce F-16 będą potrzebować. Także ja mam ich gdzieś, te całe starostwo w Chodzieży. Niech ten eternit sobie leży. Jak nabierze wartości, co jest niewykluczone, no to wtedy go sprzedam. Może staroście nawet. Przecież przepisy się zmieniają. Tak samo jak ludzie się zmieniają tam gdzieś w Warszawie. Ci, co tak nami rządzą, te ustawy wprowadzają. Kiedyś nie można było lasu wycinać. No ale paru bogaczy chcieli lasy powycinać, więc zmienili ustawę. Lasy powycinali i wróciły później znów stare przepisy, znów nie wolno wycinać. To tak samo może być z eternitem. Pozdrawiam słuchaczy.